Like the way how you touching me. I like the way how you kissing me. You see.
Drodzy słuchacze Radia Index, wasi ukochani dziennikarze przygotowali na okoliczność zimy i świąt piosenkę, jak najbardziej mroźną, zaspową, śnieżną i zimową. W pocie czoła próbowali przez co najmniej miesiąc, aby dzisiaj zaprezentować ją na żywo.
To jest nowość w Akademickim Radiu Index.
Mroźna zima, śnieg zawiewa, próżno szukać przebiśniega. Skąd w przyrodzie takie akcje, że odpada nos?
Pod korzeniem niedźwiedź chrapie, w dziupli wiewiór z mrozu sapie. Tylko student mocno żwawy, z lipca nosi wciąż sandały.
Kiedy sypie śnieg, biały śnieg, myśli człek, co za pech, ale też można to zobaczyć tak. Włóż koszulę, wróż czapkę, zdejm, rusz siedzenie, nie bądź leń, w pelerynie, w zaspę na rowerze wjedź.
W telewizji o aferze ktoś w urzędzie źle coś zmierzył. W Gdyni statek przywiózł z Cypru wielki zlewozmywak.
A ty, bracie, na wykładach, kiedy nuda cię rozkłada, gigantyczny kaloryfer ponad głowę wznieś.
Gdy w eterze dźwięk przyjazny, mile łechce wyobraźnię, chce się ciasto grube upiec i na śniegu szybko schrupiec.
I bałwanek, i radiowiec, student, doktor, naukowiec. Każdy w uchu nosi nutę, w tę pstrokatą w kropki pluchę.
Kiedy sypie śnieg, biały śnieg, myśli człek, co za pech, ale też można to zobaczyć tak. Włóż koszulę, wróż czapkę, zdejm, rusz siedzenie, nie bądź leń, w pelerynie, w zaspę na rowerze wjedź. Kiedy sypie śnieg, nie bądź zgret, nie śpij już, kapcie włóż, prawym uchem w radio wsłuchaj mocno się. Rozpal głowę i na różowo każde słowo kolorowo puszczaj z góry, niech na narcie szybko mknie.